Sam fakt przeprowadzenia tej debaty był bardzo ciekawy, ponieważ Parlament Europejski czy Komisja Europejska do samego końca starały się, żeby w ogóle do tej debaty nie doszło. Przecież mieliśmy sygnały z kilku grup politycznych, że jest prośba, czy są naciski na to, żeby wycofać swój podpis pod wnioskiem o wotum nieufności wobec całej Komisji Europejskiej, bo to nie był tylko wniosek wobec samej Ursuli von der Leyen, ale także wobec całej Komisji Europejskiej, więc wczoraj na posiedzeniu Parlamentu Europejskiego mieliśmy przyjemność zasiadać w ławach ze wszystkimi komisarzami. No i w związku z tymi naciskami, których na szczęście nie udało się wywrzeć na tyle, żeby większość europosłów wycofała swój podpis, no mieliśmy debatę, ale mieliśmy debatę bardzo ograniczoną, bo ta debata zazwyczaj jest tak, że jeżeli jest jakiś temat podnoszony na forum Parlamentu Europejskiego, no to wszystkie grupy mają możliwość wypowiedzenia się w kilku turach, w trzech, w czterech turach i taka debata trwa czasami półtorej, dwie, dwie i pół godziny. Tutaj mieliśmy bardzo króciutką debatę, debata trwała maksymalnie może ze 40 minut. Tylko jedna tura wypowiedzi samych liderów ugrupowań, które są w Parlamencie Europejskim. Sama Ursula von der Leyen wypowiadała się zaledwie kilka minut. Jej przemówienie było mocno skandaliczne, powiedziałabym, bo bardzo mocno deprecjonowała cały wniosek o wotum nieufności wobec Komisji Europejskiej. Mówiła, że to jest niemerytoryczny wniosek, że ten wniosek będzie powodował tylko i wyłącznie polaryzację, że oczywiście jest podkopaniem autorytetu, jest podkopaniem demokracji i jest generalnie oparty na teoriach spiskowych.
Ale to jeszcze dalej.